Uniwersytet Dzieci. Laureat Nagrody Znaku i Hestii imienia księdza Józefa Tischnera w kategorii inicjatyw duszpasterskich i społecznych. Uniwersytet Dzieci powstał przed 4 laty w Krakowie. Dziś prowadzi swoje ośrodki także w Warszawie, Wrocławiu i Olsztynie. Ma 6,5 tysiąca słuchaczy, dzieci w wieku od 6 do 14 lat. Podobnie jak na dorosłym uniwersytecie, biorą one udział w wykładach i zajęciach praktycznych, które prowadzą pracownicy naukowi i specjaliści różnych dziedzin.
Każdy troskliwy rodzic myśli o wykształcaniu swoich dzieci. Ja również jestem rodzicem, tak samo jak moje koleżanki, które 4 lata temu wraz ze mną powoływały Uniwersytet Dzieci. W związku z tym zaczęłyśmy się zastanawiać, czy jest jakaś możliwość, aby dać dzieciom więcej niż to, co daje szkoła. Czy mogą robić coś więcej niż tylko słuchać wypowiedzi nauczyciela i odrabiać zadania.
Wykłady odbywają się nie tylko w szkołach i domach kultury, ale także w prawdziwych salach wykładowych wyższych uczelni. Warsztaty zaś w miejscach, które zwykle są niedostępne dla dzieci, takich jak biblioteki naukowe, laboratoria, obserwatoria astronomiczne, hale produkcyjne, banki czy drukarnie.
Wykorzystujemy naturalny zapał dzieci do poznawania i chcielibyśmy, aby ten zapał towarzyszył im przez całe życie. W związku z tym mogę powiedzieć, że najważniejsze w Uniwersytecie Dzieci jest to, że chcemy rozpalić pasję w dzieciach. Niech to będzie pasja poznawcza, niech to będzie pasja do tworzenia sztuki, niech to będzie pasja do wynalazków, cokolwiek by to było, natomiast niech żyją z pasją.
Wykładowcami Uniwersytetu Dzieci byli wybitni naukowcy, jak Jerzy Vetulani czy Magdalena Fikus, politycy, między innymi Radosław Sikorski, artyści, działacze kulturalni i społeczni, na przykład Janina Ochojska, oraz dziennikarze, wśród nich Brian Scott, specjalizujący się w problematyce mniejszości narodowych.
Każdy chce się zmierzyć z tym wyzwaniem, bo to jest rodzaj wyzwania. Właściwie trudno powiedzieć o tym, żeby ktokolwiek miał doświadczenie w mówieniu do dzieci wcześniej. Z reguły wykładowcy zdobywają to doświadczenie właśnie na zajęciach w ramach Uniwersytetu Dzieci i zwykle są to bardzo dobre doświadczenia. Nie tylko dzieci wychodzą z entuzjazmem, ale również wykładowcy. Często mówiąc, to jest fantastyczne, że dzieci zadają tyle pytań, często wchodzą w dyskusję. Chcielibyśmy mieć takich studentów na co dzień.
Programy Uniwersytetu Dzieci dostosowane są do wieku uczestników. Starsi, młodzież kończąca szkołę podstawową i rozpoczynająca naukę w gimnazjum poszerzają szkolną wiedzę w ulubionych dziedzinach i poznają mistrzów, wybitnych naukowców, którzy dzielą się z nimi zarówno swoją wiedzą, jak i poglądami na świat. Natomiast zajęcia dla najmłodszych łączą naukę z zabawą i często mają formę wycieczek naukowych.
Czego się tutaj uczycie dzisiaj?
Uczymy się o matematyce.
I mierzyliśmy ten rynek 10-metrowym sznurkiem.
Tak, i wyszło 20 metrów.
200!
200!
Część dzieci wychodzi z ideą wyniesioną z wykładu do domu i zakłada później klub naukowy. Mamy w naszym serwisie Uniwersytetu Dzieci, mamy przestrzeń specjalnie stworzoną dla dzieci, aby mogły się naukowo wyżyć. Ta przestrzeń nazywa się Kluby Naukowe. Tam w tej chwili jest tych klubów około 500, a może nawet więcej. I wiele z nich powstało pod wpływem zajęć na uniwersytecie.
Uniwersytet Dzieci nagrodzony został w kategorii inicjatyw duszpasterskich i społecznych, współtworzących polski kształt dialogu Kościoła i świata. Twórcy uniwersytetu zostali wyróżnieni za imponujące pomysłowością, rozmachem i jakością meblowanie najmłodszych głów. To inicjatywa, która pokazuje, jak rozmawiać z dziećmi i budzić w nich nawyk samodzielnego myślenia. Uniwersytet Dzieci uczy, co robić, by myślenie miało przyszłość.
Znam dzieci, które od paru lat w soboty zrywają rodziców wcześnie rano po to, żeby pojechali z nimi na wykłady Uniwersytetu Dzieci. Znam wybitnych wykładowców, którzy w noc przed wykładem spędzają nerwowe godziny, przygotowując się do tego jednego z najtrudniejszych wyzwań, jakim jest mówienie do 7-8-latków o najbardziej skomplikowanych sprawach nauki. Uniwersytet dla Dzieci działa już od wielu lat. Przeszło przez jego mury, przeszło już tysiące dzieci. Jestem przekonany, że wśród tych dzieci będzie wielu przedstawicieli przyszłych elit, elit naukowych, elit społecznych, być może także elit duchowych. A przede wszystkim jestem przekonany, że dzieci, które uczestniczą w tych wykładach, mają szansę dzięki nim stać się lepszymi ludźmi.
Uniwersytet Dzieci, laureat Nagrody Znaku i Hestii imienia księdza Józefa Tischnera.